Już za parę dni finał programu The Voice of Poland. Czy masz swojego faworyta bądź faworytkę?
E, Mam, ale nie będę zdradzać jeszcze, kto jest moim faworytem. Oczywiście trzymam kciuki za wszystkich fina- finalistów, śledzę program na bieżąco, także trzymam za was kciuki. Ja sama przeżyłam te emocje rok temu, także wiem, jak to jest. E, Też będę miała okazję wystąpić na finale, więc bardzo się cieszę, że, że spotkam ich na żywo i nie mogę się doczekać.
Jak podoba Ci się ta edycja i przede wszystkim jak podoba Ci się połączenie Michała Szpaka z Edytą Górniak?
E, Bardzo mi się podoba ta edycja. Właśnie e, to jest ciekawe połączenie, że wracają nowi jurorzy, są nowe emocje, nowe zmiany i też zmiany w tych przyciskach. E, Bardzo mi się podoba, że to jest wszystko urozmaicone. Wiadomo, szkoda, że nie ma publiczności. E, To jest, myślę, największy, największy minus tej edycji, ale wiemy wszyscy dlaczego. Najważniejsze, że program The Voice of Poland jest i, i że za tydzień już finał.